Brawla, gdzie odbieram sobie nagrody. Jestem oczywiście pierwszy raz po nowej aktualizacji, sorry, że trochę głośno jest, ale w każdym razie pierwszy raz jestem po nowej aktualizacji. Nie wiem, co to za wydarzenie, co to jest to, ale sobie przetestuję już po nagraniu. Znaczy przeczytałem właśnie, że podobno wydłużono Aleję Pucharów, Liga Pucharów czego, nieważne. A rzeczywiście, bo przeminąłem to, czekajcie, aj, nie. Czekajcie, dziwna jest teraz ta muzyczka. 13, 13,5, 14, 14,5 było do wydłużono, okej, dużo megaboxów, naprawdę dużo megaboxów. Wydłużono do 20, do 30, co jest, do 30, co jest, do ilu to wydłużono, czekajcie. Scrolluję do 50k wydłużono, <laughs> no to teraz sobie przynajmniej będzie dużo otwierania. No dobrze. Oj, niektóre misje poznikały, jakieś, oj, wydłużono misje te, ble ble ble. Czekajcie, on się to przesunęło tu. Nagrodę właśnie, bo się kończy za 2 dni, więc chciałem po prostu teraz... Chcę teraz otworzyć. Oczywiście nie kupuję no, nowych, nie kupuję tego karnetu zadymiarskiego, no bo nie ma sensu w zasadzie, skoro mam tak mało nagród. Jeszcze zanim ten, to zobaczę, co jest w sklepie oczywiście. No wiem, że ten odcinek będzie dość krótki. Ewentualnie przetestuję teraz na odcinku. Teraz na odcinku przetestuję sobie to co to jest to rozwałko super miasta. A póki co te 2 dni zobaczymy, co będzie, czy coś uda mi się dostać. Mam nadzieję, że tak, chociaż wątpię, bo ostatnio dostałem na zadymiarze kilka gadżetów, więc... Oj, <laughs> sorry, gadżet do Broka. Brock uderza w ziemię pod sobą i wybija się w powietrze. Wybuch zadaje 500 obrażeń przeciwnikom w pobliżu. Akurat ostatnio czytałem o tym gadżecie, czytałem ten gadżet, co to jest ten. Podobno jest nowy jakiś gadżet, nie wiem jaki, nie chcę się sprawdzać, tam jak go zdobędę, to zdobędę. Ło, nie wierzę, Maxa dostałem. <laughs> Widziałem, że się widziałem, myślałem kolejny gadżet. No nie wierzę, Maxa dostałem. No i dobra. No nie wiem, pooglądajcie sobie na przykład u Jawora może, nie wiem, u kogoś, u Jawora może na przykład reakcję na jakiś zadymiarzy, no. Ja ogólnie jakoś tak takie, nie coś, ale takie zachowania są naprawdę, naprawdę się z tego tak śmiałem. Niektórzy tak reagują na nowych zadymiarzy, <laughs> że masakra. No. W każdym razie fajnie się cieszę, że się dostałem zadymiarza nowego. A, po 50 punktów mocy, czekajcie. A, pero, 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 pero. 50 punktów mocy może pójdzie tą ósmą mocą mnie.
Dziesiąta, dziesiąta, dziewiąta, oj, a ja nie wiedziałem, że mam trzech zadymiarzy. Ja nie wiedziałem, że mam trzech zadymiarzy. <laughs> Okej, nieważne, nie wiedziałem, że mam trzech zadymiarzy. <laughs> Wiedziałem, że mam Colta i Nita, ale że Shelly to nie wiedziałem. Czekaj, o jest, dobra, jest... Kto ma bliżej? Dobra, to dam do Jessie. Następna skrzynia. Lecimy. Okej, 200 żetonów podwajaczy, w sensie 200 podwajaczy. Okej. Przedostatnia skrzynia. Gemy. I ostatnia skrzynia i nic. No i może się te 200 podwajaczy. I już. I filmik trwa 4 minuty. Tak. No rzeczywiście. Może póki to, a właśnie przetestujemy tego nowego zadymiarza, w parze oczywiście. Tego nowego zadymiarza, czy Maxa i do Broka ten. Co to jest? O, ja nie wierzę, a ja go mogę ulepszyć na co, na ile? Na 8. moc. Aha, no rzeczywiście. Zapomniałem. Ale nie, no póki to zbieram. Czekajcie, najpierw muszę odznaczyć, że zobaczyłem to. Wybierz go. I lecimy z przetestowaniem go. W każdym razie, czekajcie, jak będzie możliwe, to zobaczymy się ogólnie, jak już będzie. Albo, okej, jest możliwe. Co to jest? Czekajcie, się ruszyć nie mogę. Okej, to jest takie coś. No nic. Co to jest? Czego ja przez to mogę strzelać, a ja nie mogę przez to... Nieważne. To jestem pierwszy raz po nowej aktualizacji, ja dawno nie byłem w Brawlu, nie grałem w Brawla, więc nie wiem, co się ostatnio dzieje, więc... No sorry, w każdym razie za chwilę ktoś tu do mnie przyjdzie, więc sorry za nabijanie drzwi oczywiście, ale... <laughs> No fajne to jest, przetestujemy Hopsa. Fajne to jest. No nic. No nie chcę zająć piątego miejsca, no dobra, do końca rundy po prostu lecimy i już. Hopsa, hopsa, no chodźcie tu ludzie, o ja też mam tego skina, wszyscy chyba dostali, wszyscy, którzy oczywiście mają ten, znaczy dostali po prostu tego skina, no. Aha, <laughs> a bo ja zapomniałem, że teraz można tych całych minek używać. No ja się nie mogę ruszać. No co to, ej, widzieliście to przecież, znaczy, ja się, co to jest, ja nie chcę tego. W każdym razie, nie wiem, dlaczego ja się nie mogę ruszyć. Kliknęło mi te buźki, przez to straciłem moje, te trzy kostki. To była masakra, no. Gincie jeszcze jeden raz, że mógł zginąć, to że się mogli, ten, no bo...
No jak to się dzieje, że ja tutaj nie trafiam? Ała, zostaw mnie. A, sakra, no, gin, gin, gin. Nie. Mam 200 HP, mam 200 HP, zostaw mnie, zostaw mnie. 600 HP. Dobra, respi mi się życie. Ale ja w nikogo nie mogę trafić, no. Dobra, po nas. Dobra, po mnie. Znaczy po nas już i tak, bo... Uciekaj, że dziewczyno, no jaka ty jesteś dziwna naprawdę, weź stąd idź. Po powery. Dobra, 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 zbieraj, zbieraj, nie przejmuj się mną. Dobra, zadałem mu 500 HP, <laughs> Ja zabiłem jego, on zabił mnie, ale udało nam się wygrać. Pierwsze miejsce, dobra. No nawet jest fajne, przydaje się, bo jak jeszcze widziałem, właśnie można podrzucać przeciwników i to zadaje jeszcze 500 HP im, więc no, przydaje się ten. Ciekawe. A otworzymy sobie jeszcze tą skrzynię. Zobaczę, co w niej dostanę. Nic ciekawego. No dobra, więc lecimy jeszcze teraz. Spróbuję teraz jeszcze z tym Maxem. Mogę go oczywiście ulepszyć. Oczywiście, że ulepszę. Dobra, nie marudź, kola się ci będą się nabijać, ale to powiem wam, że sorry, że tak mówię, to czas powiem ci, nie wiem czego tak teraz mówię. W każdym razie ostatnio już mi się trochę Brawl znudził. Może zacznę grać odcinki z Minecrafta. Zobaczę. Póki co no nie mam, znaczy tego na tablecie mam teraz, bo na PS-ie nie mam jakoś zbytnio dostępu, żeby móc nagrywać nic, ale na tablecie mam Minecrafta, więc mogę nagrać będę mógł nagrywać odcinki, ale jedyny problem to przepraszam, będę was, że będę zacznę nagrywać ewentualnie, to przepraszam was za to, że będzie mi ścinało, bo nie wiem czego, serwery mają duży ping, a ogólnie FPS-ów mam dość mało, nie wiem czemu, ale po prostu jakoś tak, po prostu mam mało FPS-ów. Przyznam, że Max jest bardzo fajny i mogę go nawet nabijać do 30, do 30 do tego poziomu, albo nawet nie wiem, czy nie jest większy. W każdym razie, tak jak mówiłem, do tego maksymalnego poziomu, bo szybko mu się ładują te bicia, przy okazji ma fajnego ulta, a też dzięki temu też ma 4 HP, 4T do bicia. Bo zazwyczaj każdy zadymiarz ma 3, więc mogę nabijać się te hity, w sensie o to chodzi. A teraz mogę nabijać właśnie do większej 4T, więc dzięki temu właśnie mogę więcej nabić tego wszystkiego. Okej, więc tego Max, jeszcze może przetestujemy sobie to, co to jest, bo nie wiem jeszcze, co to jest. To jest też takie 3 na 3, nie. To jest trochę tak jak walka z bossem, tak? Oj, ja nie wierzę, no nie wytrzymię zaraz, no. Dobra. Aha, bo on niszczy miasto i trzeba go zabić, dobra, już wiem. Okej, nieważne. No nie, nie pojawiajcie mi się tu, nie. Nie pojawiajcie mi się tu, głupie czaty. Czekajcie. A, w ogóle się nami nie przejmuje, dobra. Masakra, no nie wierzę. Co jest? Ała, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No nie wierzę, ej, widzicie, co się z nim dzieje? On zniszczył 60, 162% miasta. Ja, no nie wierzę, że on jest taki no, Chryście Freddy, no nie. No ja nie stracę za pucharków, bo ja co nie lubię, bo ja nie lubię grać. Dobra, na szczęście nie stracę. <laughs> Dobra, ale to jest ciężkie. No nieważne, ja wolę grać szczerze w starcie, no nieważne. To jest... Po prostu tego zaznaczę, już mi się nie chce czytać. Zapraszam w ogóle też do mojego klubu Kotomaniaki. <laughs> Zapraszam do dołączania. No. No i co? No i tyle chyba. Ten 11-minutowy filmik. No dobra, może być, więc no co, więc będę kończył i zobaczymy się w następnym odcinku we wtorek ze FNAFa. Jeszcze mi się, do teraz mi się nie udało przejść tej czwartej nocy, dobra, dość mało razy próbuję, ale no, ostatnio mnie zabija zaś Freddy, 5 AM to prawie było 6 AM i oczywiście mnie zabił, więc no nie no, nienawidzę po prostu, tak po prostu już nie wiem, który raz już próbuję tą czwartą noc przejść. Kiedyś mi się pierwszym razem udało przejść, a teraz już chyba piąty czy szósty raz próbuję i cały czas czwarta AM, piąta AM, czwarta, piąta, czwarta, piąta i... Ach, masakra. I albo bateria, albo nie wiem co, albo Foxy, albo coś innego. Ale już wiem, jak działa teraz Foxy, więc przynajmniej teraz dzięki temu mogę to rozgryźć trochę lepiej. Muszę, za pierwszym razem przebiera mi te 3%, czy 2%, a za już drugim razem jak go puszczę, to zabiera mi chyba 10 czy 15%, więc już wiem, dlaczego tak miałem mało procent wtedy i dlaczego to źle poszło. W każdym razie wiem co i jak, więc spróbuję to rozgryźć, jak nie, to jeszcze jeden odcinek będzie, a później zobaczę co. Po prostu będzie będę grać, dopóki nie przejdę, zobaczę. Póki co do zobaczenia w następnym odcinku. Subujcie z dzwoneczkiem, lajkujcie, udostępniajcie wideo i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!